Założę się, że od czasu do czasu robią Państwo sobie zdjęcie typu selfie podczas jesiennego wypadu do lasu.
Na przykład takie jak te, ale liczę na to, że Państwa pomysłowość jest jeszcze lepsza. Nie tylko zasłanianie twarzy liściem i odsłanianie na przykład brody.
Czy może z liściem albo i bez liścia będzie to jesienne selfie?
Chcielibyśmy zobaczyć te zdjęcia. Mamy pomysł na konkurs. Do wygrania pobyt w spa. Weekendowy pobyt. Wystarczy, że do czwartku podeślą nam Państwo takie zdjęcie na adres konkurs małpa r o kropka com kropka p l. A my ocenimy, wybierzemy to najlepsze zdjęcie i nagrodzimy zaproszeniem na jesienną wycieczkę. Proszę zobaczyć, jak wyszły nasze jesienne selfie.
To mówiłem ja. Ja.